Szanowni Państwo, już za chwilę w szkołach w całej Polsce będzie rozbrzmiewał pierwszy dzwonek. Uczniowie wracają do nauki. Jaki będzie ten nowy rok szkolny? Z jakimi nadziejami wracają uczniowie po wakacjach? Jakie oczekiwania mają? Jakie wyzwania stają przed pracownikami oświaty? O tym wszystkim porozmawiam dziś z moimi i Państwa gośćmi. A zaproszenie do studia Telewizji Zabrze przyjęli dziś pani doktor Małgorzata Mańka-Szulik, prezydent Zabrza. Dzień dobry, pani prezydent.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Jest z nami pani Ewa Wolnica, naczelnik Wydziału Oświaty Urzędu Miasta w Zabrzu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miło mi powitać panią Aleksandrę Graczewską, dyrektora przedszkola numer jeden w Zabrzu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Serdecznie witam pana Marka Żywiołka, dyrektora zespołu szkolno-przedszkolnego numer osiem w Zabrzu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i drodzy Państwo, są z nami także pani Iwona Nowakowska, dyrektor zespołu szkół ekonomiczno-usługowych w Zabrzu oraz pani Magdalena Karambach-Wojtaś, dyrektor trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Zabrzu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani prezydent, jesteśmy po długiej, a owocnej konferencji, podczas której bardzo mocno wybrzmiało, jak ważną rolę w życiu każdego człowieka pełni edukacja i jaką dumą, dumą Zabrza są uczniowie zabrzańscy.
No, myślę, że każde miasto y, najpiękniejszą inwestycję, jaką może podjąć, to inwestowanie w młodych ludzi, czyli w naszych y, uczniów i to tych od przedszkola no, do, do studenta, bo przecież i uczelnie prężnie rozwijające się są w Zabrzu i myślę, że są też naszą dumą. Ale myślę, że to, co też jest bardzo ważne, kto zarządza oświatą i kto pracuje w oświacie. Dlatego oczywiście pracujemy wszyscy dla tego sukcesu młodego człowieka i oczywiście kibicujemy, trzymamy kciuki i oczekujemy pewnie od naszych młodych przyjaciół najlepszych wyników, najlepszych efektów. Ale myślę, że marzeniem nas wszystkich jest to, żeby uczeń przerósł mistrza. A więc bardzo chcemy, żeby nasi uczniowie byli lepsi od nas tu siedzących i od naszych koleżanek i kolegów. Dlatego myślę, że z taką determinacją podejmujemy wiele działań zmierzających oczywiście do stworzenia dobrych warunków edukacji, ale też z taką determinacją podejmujemy działania, by nasi nauczyciele byli najlepsi. Ale są najlepsi i wystarczy siąść na mianowaniach czy dyplomowaniach i wtedy widzimy, jakie pomysły w głowach naszych nauczycieli. Tak więc myślę, że dziś mówimy o bardzo, bardzo ważnym obszarze w życiu naszego miasta. To nie tylko jedna trzecia budżetu, to przede wszystkim najważniejsza inwestycja.
Pani naczelnik, spoglądam na panią, bo dobiegają końca wakacje, ale to nie były takie wakacje, podczas których oświata mogła odpoczywać.
No zwykle wakacje to taki czas, podczas których bardzo wiele się dzieje. Pani prezydent wspomniała o nauczycielach mianowanych w związku ze zmianami w prawie oświatowym w tym roku. Prawie stu nauczycieli przystąpiło do egzaminu, który był organizowany przez, przez miasto Zabrze, więc naprawdę ogrom pracy. Bardzo dużym wyzwaniem podczas wakacji był nabór do szkół średnich. To półtorej rocznika, jak wiemy, w całej Polsce. Zwiększona liczba dzieci, więc trzeba było dla tej młodzieży przygotować odpowiednią liczbę miejsc, pokierować tych, którzy wybrali taką szkołę, do której nie udało im się dostać, więc też bardzo, bardzo dużo pracy. No i oczywiście organ prowadzący, czyli miasto Zabrze, odpowiada za infrastrukturę, więc sporo remontów, sporo działań związanych z odnowieniem sal gimnastycznych, korytarzy, czy, czy poprawę infrastruktury szkolnej, tak aby na otwarcie roku szkolnego w poniedziałek można było wejść do odświeżonych sal.
Pani prezydent, to chyba nic nowego, bo jedna trzecia budżetu miasta to wydatki oświatowe.
Jedna trzecia budżetu miasta to wydatki oświatowe. W tych wydatkach największą część to są oczywiście pensje. No, subwencja oświatowa trochę nas nie rozpieszcza, a więc do tych wynagrodzeń nauczycieli miasto musi dołożyć sporą część, no a resztę to na rozwój infrastruktury. No, ja z największą radością zawsze przychodzę do szkół, gdzie od samego wejścia widzimy przepiękne korytarze. Oczywiście później wchodzimy do pięknych sal, do, do tych pracowni, które powstają, ale proszę mi wierzyć, że nasi dyrektorzy mają takie pomysły, że już od samego podwórka róże ludzi witają i, i, i naprawdę człowiek czuje się oczekiwany w placówce. To jest bardzo cenne, bardzo ważne. Trudniej ym, znaleźć w tej dużej pozycji budżetowej na wszystkie pomysły, ym, oczywiście środki. No, dobrze się składa, że nasi radni rozumieją, że inwestycja w oświatę to jest dobra inwestycja, dlatego nie muszę jakoś nadzwyczajnie przekonywać radnych, żeby wspierali te dobre pomysły naszych dyrektorów, naszych nauczycieli. I ilość projektów unijnych czy rządowych realizowanych w naszych szkołach jest naprawdę imponujący. I tak właśnie wspólnie sobie budujemy te, te klocki, układamy i tworzymy budżet, który jest naprawdę imponujący. Myślę, że Zabrze jest takim miastem, gdzie ten budżet przekazywany na oświatę naprawdę jest jeden z większych.
Wśród prezydentów tak próbujemy się dyscyplinować i mm, oczywiście każdy jest dumny z tego, jak nie przekracza trzydziestu procent. Oczywiście ja zawsze przekraczam i pilnuję się, żeby nie przekroczyć trzydziestu pięciu procent, ale no tu nie jestem w stanie się przy boku moich kolegów popisać. Ale niech tak zostanie. Myślę, że inwestycja w oświatę to dobra inwestycja, o czym oczywiście dyrektorzy wiedzą.
No i to od najmłodszych lat, pani dyrektor. Patrzę na panią, bo wchodząc do przedszkola numer jeden przy ulicy Reymonta, uśmiechnięte buzie, no optymistyczne przedszkole w końcu.
Tak, Optymistyczne Przedszkole to faktycznie program taki bardzo sztandarowy. A dlaczego? Dlatego, że jesteśmy ewenementem Zabrze na skalę krajową, ponieważ wszystkie przedszkola zdobyły certyfikat bądź uczestniczą w programie Optymistyczne Przedszkola. Jest to bardzo wartościowy program, bo o tym, że optymiści żyją dłużej, że optymiści uczą się lepiej i lepiej pokonują wszelkie trudności, nie trzeba wspominać. O tym mówią badania naukowe, że optymistom żyje się lepiej i z optymistą żyje się zdecydowanie lepiej. Ale jest to również program, który niesie za sobą rozwój inteligencji wielorakiej, czyli program, który promuje nie tylko radość, optymizm i pokonywanie z optymizmem różnych przeszkód, ale właśnie taki prawdziwy dydaktyzm. Twórcą tych teorii inteligencji wielorakich jest Gardner, który właśnie powiedział, że nie mamy jednej inteligencji. Kiedyś mówiliśmy o tym, badaliśmy ją jakimiś poziomami I Q, a on stwierdził, że jest ich aż siedem i mamy je wszyscy, rozwijamy je przez całe życie i my to właśnie w przedszkolach robimy. Mówimy właśnie o tym, że mamy inteligencję matematyczną, językową, przyrodniczą, interpersonalną, intrapersonalną, e, muzyczną, plastyczną i to właśnie staramy się rozwijać. Także optymizm z jednej strony i to, jak właśnie do tego podchodzimy, ale z drugiej strony taki prawdziwy dydaktyzm, nauka, oczywiście przez zabawę, żeby było to wszystko przyjemne, łatwe i, i żeby sprawiało dzieciom dużą przyjemność.
Pani naczelnik, tych optymistycznych przedszkoli jest bardzo dużo na edukacyjnej mapie Zabrza. Mówimy o jedyneczce, ale proszę przypomnieć, jak wiele placówek dołączyło do tego ogólnopolskiego programu.
No, pani dyrektor tu już y, wspomniała o tym, że nasze zabrzańskie przedszkola stoją w jednej gromadzie razem i wszystkie przedszkola są optymistyczne. W tym roku szkolnym, który dobiega końca, y, dołączyła do, do, dołącza do grona optymistycznych przedszkoli y, grupa przedszkoli z zespołów szkolno-przedszkolnych, tak aby, aby już teraz tą rodzinę jeszcze powiększyć. Także jesteśmy w komplecie.
I trzeba przyjść absolutnie na Religii jeden w Dzień Optymizmu, żeby zobaczyć, co optymiści potrafią zrobić. Ja jestem zawsze pod ogromnym wrażeniem. Niby wiem, że, że już wszystko wiem. Nic bardziej mylnego. Dyrektorzy przedszkoli, optymistycznych przedszkoli potrafią tak zaskoczyć, że warto pokusić się, żeby przyjść pod ratusz i spojrzeć na pomysły samych dyrektorów.
Jak muszą reagować dzieci, skoro ludzie dorośli, dyrektorzy, często obciążeni ogromem obowiązków, potrafią wznieść się na wyżyny optymizmu. Ja jestem absolutnie zauroczona.
Czyli z nowym rokiem szkolnym w zabrzańskich przedszkolach na dzieci czeka wiele optymizmu. A proszę powiedzieć, co czeka w szkołach podstawowych? Panie dyrektorze, niedawno zakończona termomodernizacja. Można powiedzieć, że jeszcze ciągle nowa sala gimnastyczna, bo przecież oddana bodaj dwa lata temu, więc pachnie jeszcze świeżością. Proszę powiedzieć, jak ważne są te zmiany w infrastrukturę placówki oświatowej? Jak, jaki one mają wpływ na edukację?
Mają olbrzymi wpływ na edukację, ponieważ dzieci i, y, dzieci i uczniowie, bo jestem dyrektorem zespołu szkolno-przedszkolnego, a więc mamy tutaj taki szerszy przekrój, y, mogą nie tylko czerpać z tego, o czym tutaj koleżanka wspomniała, ale dodatkowo jeszcze uczą się czy, czy pracują w przepięknych warunkach. Mam tutaj teraz jeszcze wybrzmiały mi słowa pani prezydent i, i pani naczelnik o tych środkach, które Zabrze przeznacza. Nie tak dawno słyszałem, że ktoś powiedział, w tej gminie mają przepiękną szkołę, ale to jest jedna szkoła w jednej gminie. Zabrze tych szkół ma od groma, mnóstwo ma i każda powinna tak wyglądać i tak się dzieje, że praktycznie każda szkoła tak wygląda. My jesteśmy o tyle szczęśliwi, że tutaj miasto przeznaczyło środki na termomodernizację naszej placówki. Wygląda ona przepięknie. Sama termomodernizacja była trudnym procesem z tego względu, że to są budynki dosyć stare. Jeden z budynków jest z dziewiętnastego wieku, więc był tutaj ogrom pracy, ale ważne było, że widzieliśmy to światełko gdzieś tam w tunelu, że i, i mieliśmy w oczach to, jak ta szkoła może wyglądać. I faktycznie jest ona teraz przepiękna. Dzieci mają wspaniałe warunki, zdecydowanie lepsze niż miały, gdzie mogą nabywać tych umiejętności, korzystając oczywiście z programów, które też w szkole realizujemy. Ciągle szkołę doposażamy, korzystając czy to ze środków tutaj miasta, czy też uczestnicząc w przeróżnego typu programach.
Szkoła w Grzybowicach jest i nieduża, i trudna do takiego zorganizowania na okoliczność nadzwyczajną. Pan dyrektor sobie z tym poradził, nie tylko sobie poradził, proszę popatrzeć, uśmiechnięty, uśmiechnięty, zadowolony. No myślę, że zadowoleni są też uczniowie i, i rodzice. Bardzo trudna termomodernizacja. Myślę, że jak byłyśmy z panią naczelnik, stanęłam po przeciwnej stronie szkoły na chodniku i sobie myślę, człowieku, jak ty sobie z tym poradzisz? Poradził sobie. Duża brawa dla pana dyrektora i dla Grzybowic.
Dziękuję bardzo, pani prezydent. A jeszcze chciałbym...
Chodził do optymistycznego przedszkola.
Tak, ja chciałbym jeszcze tutaj dodać, muszę o tym, o tym wspomnieć. Sama termomodernizacja to jest trzy miliony, plus sala gimnastyczna to jest około pięć milionów.
No i, i tu widać siłę tego pieniądza w przypadku takich trudnych inwestycji.
Taka prawda.
Nowy rok szkolny to także nowe projekty. Pani dyrektor, nowy projekt związany z nową klasą ministerialną. Proszę powiedzieć, co u Państwa w szkole będzie się takiego nowego działo.
Działo się dużo, ale ten rok jest wyjątkowy, ponieważ po raz pierwszy w Zabrzu powstaje klasa zwana Oddziałem Przygotowania Wojskowego. Tutaj wielki ukłon w stronę pani prezydent, bo <laughs> to zielone, <laughs> to zielone światło było i czas był nieprawdopodobnie krótki, ogrom procedur.
Bo zdążyłyśmy, zdążyłyśmy.
Bez tego wsparcia pani prezydent nie byłoby tej klasy. Mogłabym tutaj bardzo długo o tym opowiadać. To jest piękna historia, ponieważ od dwa tysiące szesnastego roku w mojej szkole na takim, na takiej bazie programu innowacyjnego klasy mundurowe funkcjonowały. Ale to była nasza wewnętrzna inicjatywa. Piękna historia dzieje się, kiedy bardzo jeszcze młodzi ludzie, którzy przychodzą do pierwszej klasy, jednak mają konkretne zainteresowania, bo to jest taka wartość dodana, ten mundur. To są klasy o profilu wojskowym i klasy o profilu ekonomicznym. Natomiast w tej chwili to rzeczywiście po raz pierwszy klasa Oddział Przygotowania Wojskowego, klasa, w której uczniowie uczą się według programu pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej. To są wyjazdy do jednostki, to są dodatkowe punkty przy ewentualnej kiedyś rekrutacji do klas, do, na kierunki studiów związane ze służbą mundurową i tak dalej, i tak dalej. Więc to się dzieje, tak? Natomiast mnie cieszy, że te dzieciaki, które przyjdą, za chwilę ich zobaczę czwartego września, widzieliśmy już ich na testach sprawnościowych, bo taki jest między innymi wymóg przy przyjęciu do takiej klasy, są zafascynowane i, i, i mają gdzieś jakąś ścieżkę określoną, tą, tą swoją taką w bardzo jeszcze przecież młodym wieku. Także to cieszy w tym, w tym obecnym takim świecie często wirtualnym dla młodzieży, którzy, która nie zawsze do, do końca wie, co jeszcze ze sobą począć. Tu cieszy, że przychodzą do tego typu klasy, że będą zasady, że jakaś tam wartość dodana dla nich duża. No ja jestem bardzo dumna i, i cieszę się, że to się wydarzyło w mojej szkole i w moim mieście.
Natomiast ja jestem dumna, słuchając panią dyrektor i patrząc na to, co, co wydarzyło się w naszym ekonomiku, Że ta gama możliwości dla młodzieży w Zabrzu jest naprawdę przeogromna, że ci młodzi ludzie chcą zostać sportowcami, mają szkołę sportową, chcą zostać artystami, mają swoją szkołę artystyczną. Chcą właśnie takiego, takiej dyscypliny, bo tu trzeba powiedzieć, patrząc na to, co dzieje się w szkole, to musimy widzieć tą dyscyplinę. Jest taka grupa młodzieży, która dobrze czuje się właśnie w takim zdyscyplinowanym obszarze. No i tu ich mamy. I to, co jest naprawdę piękne, ja słyszałam w ubiegłym roku szkolnym, w tym roku kalendarzowym, wypowiedź tych młodych ludzi zupełnie taką spontaniczną na targach turystycznych. Jak oni pięknie mówią o patriotyzmie. Wydawałoby się wyświechnane pojęcie, kto tam dziś mówi o patriotyzmie. Bóg, honor, ojczyzna, co to za określenia. Oni nie używają wielkich, wzniosłych słów. Oni po prostu swoją postawą mówią o szkole, o mieście, o kraju tak pięknie, że naprawdę można się wzruszyć i gratuluję tego. Bardzo się cieszę, że powstała ta szkoła, że ta klasa. Rzeczywiście trzeba powiedzieć, że warunki były ekstremalne. No, pani dyrektor tu chyba chodziła ciągle po, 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 po nadzwyczajnej linie. Udało się, gratuluję. Gratuluję pani dyrektor, ale jeszcze bardziej gratuluję młodzieży. Fantastyczna młodzież. Gratuluję i dziękuję.
Kochamy ich bardzo.
Szanowni Państwo i Pani Prezydent i Pani Naczelnik chyba się ze mną zgodzą, że gratulacje należą się także Liceum Ogólnokształcącemu numer trzy, uczniom, maturzystom, którzy najlepiej w mieście zdali maturę. Pani dyrektor, jaka jest recepta na taki sukces?
Bardzo dziękuję. No, jestem dumna, że, że tak ładnie nam poszło. Ale zawsze powtarzam to, że za każdym sukcesem stoją ludzie. I wydaje mi się, że udało nam się osiągnąć taki stan w szkole, że traktujemy tę trójkę jako taką wartość, jako coś naszego. Dotyczy to nauczycieli, ale dotyczy to też pracowników obsługi i administracji, muszę powiedzieć. I chyba się po prostu angażujemy. Angażujemy się, żeby nasi uczniowie często się śmieją, jak my tam jakieś snujemy scenariusze czarne, że raz ta matura wypadnie słabiej, to nam uczniowie mówią, że my się bardziej przejmujemy niż oni. Ale to jest prawda. My się po prostu przejmujemy, nie jest to nam obojętne. Także dajemy z siebie bardzo dużo i staramy się tę pasję sprzedać uczniom. Staramy się im powiedzieć, że to jest ważne, że nie chodzi o to, żeby tylko zdać. Chodzi o to, żeby zdać jak najlepiej, żeby być z siebie dumnym, żeby ten potencjał, który w uczniach drzemie, no, zwieńczyć sukcesem tego ucznia. I naprawdę jesteśmy niezwykle dumni, kiedy, kiedy to się udaje.
Jest teraz bardzo takie no, piękne, nowe narzędzie. Możemy dowiedzieć się o losach absolwentów. I ja już sobie sprawdziłam, jakie są losy naszych absolwentów z rocznika dwadzieścia dwadzieścia jeden albo dziewiętnaście dwadzieścia, chyba tak. Byłam bardzo zdumiona mile, że bardzo duży procent uczniów studiuje medycynę lub kierunki medyczne. Najwięcej chyba jednak językoznawstwo, więc ta, ta, ten profil trochę językowy, on ciągle jest obecny. Także dziewięćdziesiąt osiem procent uczniów uczy się dalej, co też jest dla mnie bardzo ważne, ale wiem, że nawet ci, którzy się nie uczą dalej, to najczęściej robią przerwę, zaczynają pracować, żeby po roku przerwy wrócić do nauki. Także jestem szczęśliwa, że dobrze zdają i że uczą się dalej.
I są tak bardzo ambitni, ale nie bez znaczenia jest fakt, że kolebką Śląskiego Uniwersytetu Medycznego jest Zabrze, więc myślę, że to też zobowiązuje i ma bardzo duży wpływ na te przyszłe decyzje.
Tak, myśmy nawiązali w tym minionym roku współpracę z Uniwersytetem Medycznym, z czego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że to, to też wpłynie na poziom nauczania w naszej szkole, na poziom tej matury z biologii i chemii. Także myślę, że będę mogła w przyszłych latach również się tutaj pochwalić dobrym wynikiem matur.
No, my, my oczywiście zawsze patrzymy, analizując efekty nasze dydaktyczne od razu, a gdzie mamy trójkę? Jak ją widzimy w bezpiecznym miejscu, idziemy dalej. Tak, to, to rzeczywiście, pani dyrektor, duża, duża radość, że ci nasi absolwenci podejmują bardzo różne i bardzo ambitne kierunki. Ja też bardzo się cieszę, że oni później czasami wracają do miasta. Ostatnio miałam okazję zasiadać z takim młodym dziennikarzem, Tadeusz Marek, tak. No i powiem szczerze, pewnie pani redaktor potwierdzi, bo też słyszała wypowiedź, no naprawdę z dużą radością słuchałam, jak on mówił nie tylko o zagadnieniu merytorycznym, bo konferencja była posłu- po, po, poświęcona konkretnym zagadnieniom. Siedział w gronie naprawdę ekspertów z najwyższej półki. Doskonale sobie radził, a ja patrzyłam z podziwem, jak dojrzali ludzie, którzy w życiu już coś pokazali, słuchają tego młodego człowieka, wciągają go w dyskusję, a do tego wszystkiego jeszcze pięknie wypowiedział się o mieście i o szkole. I w tym momencie już byłam bardzo szczęśliwa, także gratuluję.
Tak, my jesteśmy bardzo zawsze dumni z absolwentów. Przecież Tomasz Rożek też jest taką twarzą.
Tak, oczywiście.
<laughs>
Nawet, nawet kiedyś nas wprowadzał w, w nowy rok szkolny i to nie tak dawno.
No a teraz widziałam, że te akcje muzyczne Lato w Zabrzu też prowadził nasz absolwent.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Więc utalentowanych młodych ludzi nie brakuje. To, o czym powiedzieliśmy na początku, że jesteśmy dumni z uczniów i z absolwentów, pani prezydent.
Tak, no myślę, że przede wszystkim jestem dumna z ludzi, którzy pracują w oświacie. I to, co powiedziałam na samym początku, powtórzę raz jeszcze. Pewnie naszym wspólnym marzeniem jest to, by nasi uczniowie nas przerastali. Przerastali w kontaktach, przerastali w zaangażowaniu, przerastali w osiąganiu efektów. Ale to wszystko jest możliwe, bo mamy dobrych mistrzów. I myślę, że ta ścieżka prowadzi do celu, do sukcesu i na pewno do nowego roku, który oby był bezpieczny, oby był radosny, oby wszystkie trudne sprawy nas gdzieś omijały, a radości nam nie zabrakło. Dlatego wszystkim uczniom, dyrektorom, nauczycielom, ale też rodzicom życzę dużo, dużo optymizmu, radości i tego uskrzydlenia, które prowadzi do kolejnych sukcesów. Wszystkiego dobrego, udanego nowego roku szkolnego.
A te życzenia składała pani doktor Małgorzata Mańka-Szulik, prezydent Zabrza. Bardzo dziękuję pani prezydent za przyjęcie zaproszenia i przybycie do studia. Dziękuję również państwu, było nam bardzo miło. Szanowni Państwo, państwu dziękujemy z kolei za uwagę i życzymy wszystkiego dobrego i do widzenia. Kłaniamy się.
Dziękujemy.